Spróbuj suplement diety Sambucol z owocami czarnego bzu wspierającymi odporność i mechanizmem antiwirin. To właśnie Sambucol został stworzony przez lekarza wirusologa i posiada warianty dla całej rodziny. Spróbowały już miliony. Spróbuj i ty. Więcej na sambucol.pl.
Już od dziś wspieraj odporność z oryginalnym Sambucolem.
Adamed dla rodziny.
Już dziś w KFC czeka na Ciebie wtorkowy kubełek za jedyne 19,99. Zamów swój ulubiony kubełek pełen chrupiących stripsów, hot wingsów i nóżek kurczaka za 19,99. Wpadaj dziś do KFC.
U nas jesień jest zawsze złota i pogodna. Nasze dzieci pytają, czy mamy na to złoty środek. Oczywiście, to bardzo proste. Wystarczy zadbać o odporność, zdrowe i silne mięśnie, a także mocne kości. A ten złoty środek to złote kapsułki Devitum Forte K2. Devitum Forte K2 to sprawdzony suplement diety, który dzięki dużej dawce witaminy D i K skutecznie wspomaga naszą odporność, dba o sprawne mięśnie i mocne kości. Devitum Forte K2. Nasz złoty środek na pogodną jesień.
Nowa podłoga to koszty, prawda? Ale w Castoramie lubimy je obniżać. Dlatego teraz dostaniesz u nas kupon na aż 250 zł na kolejne zakupy za każdy 1000 wydany na podłogi drewniane i panele. Akcja trwa tylko do soboty 8 marca. Sprzedawcą produktów w akcji jest Castorama. Szczegóły i regulamin w sklepach i na castorama.pl.
I po reklamie.
Z takich ogólnodostępnych osiągnięć na teraz, to nie wiem, czy Państwo mają świadomość, ale Al Pacino, czytane od tyłu, to on i Czapla. 25 minut i siódma. Za moment będziemy grać i pytać, co słychać.